Dzień dobry, dzień dobry. Mówiliśmy o tym, w jaki sposób liczyć granicę funkcji w punkcie, który jest liczbą rzeczywistą, ale powiedzieliśmy sobie, że zgodnie z definicją granicy funkcji w punkcie możemy także jako ten punkt brać nieskończoność, gdyż nieskończoność może być punktem skupienia pewnego podzbioru zbioru liczb rzeczywistych, ale w troszeczkę innej metryce. Ale ta metryka tak naprawdę, to jest ważne, jest równoważna tej klasycznej metryce, więc tak naprawdę z punktu widzenia liczenia granic nic nowego to nie wniesie. Ale jakie metody znamy, jeżeli chodzi o liczenie granic w punkcie, który jest nieskończonością? Uwaga, jeżeli chodzi o rozróżnienie tego, czy różnicę, jeżeli chodzi o granicę funkcji, która jest ciągiem, będzie taka, że tutaj będziemy mogli liczyć granicę funkcji zarówno w punkcie plus nieskończoność, czyli zarówno w punkcie plus nieskończoność, ale także minus nieskończoność, gdyż minus nieskończoność także może być punktem skupienia takiego zbioru. Jeżeli chodzi o metody, i to jest rzecz najważniejsza, to w obu przypadkach tak naprawdę używamy tych samych metod, które dotyczą granic ciągów. Jeżeli umiemy, znamy metodę obliczania granic ciągów, badania czy poszukiwania granicy ciągu, to tutaj przy funkcjach dowolnych tak naprawdę użyjemy dokładnie tych samych metod, bo tak naprawdę taka funkcja, której granicę liczymy w nieskończoności, to możemy na nią patrzeć, że jest tak naprawdę ciągiem i pewnym ciągiem będziemy przybliżać się do tej nieskończoności. Do minus nieskończoności, mimo że nie jest to oczywiście punkt skupienia żadnego podzbioru zbioru liczb naturalnych, no to tak naprawdę metod używamy tych samych. Ale zobaczmy to na przykładach. Zobaczcie, weźmy sobie pierwszy przykład dla x dążących na przykład do plus nieskończoności z takiego wyrażenia x kwadrat minus 3x plus 5. No tutaj oczywiście metoda będzie polegała na tym, że tutaj mamy funkcję kwadratową, wielomian stopnia drugiego. Będziemy wyciągali przed nawias najwyższą potęgę, czyli x z najwyższą potęgą z tego jednomianu, który ma najwyższy stopień, czyli w tym przypadku x kwadrat. Zobaczcie, wydarzy się tutaj taka rzecz, że będziemy mieli granicę w plus nieskończoności, będzie x kwadrat, no i tutaj będziemy mieli 1 odjąć 3 przez x plus 5 przez x kwadrat. No i teraz co wiemy? Wiemy, że te dwa wyrażenia mają taką własność, że dla x dążącego do plus nieskończoności mają granicę równą 0. Tutaj mamy oczywiście plus nieskończoność, no więc mamy plus nieskończoność razy 1 tak naprawdę, czyli ta granica to będzie plus nieskończoność. Zobaczcie, jak weźmiemy jakiś przykład, czy jakąś granicę, gdzie mamy minus nieskończoność, to zobaczcie, jak będziemy mieli tutaj na przykład 2x do trzeciej minus 5x plus 8 i podzielimy to sobie przez x kwadrat minus 6x plus 2. Zobaczcie, mamy takie wyrażenie wymierne. W liczniku mamy wyższą potęgę, ale zobaczcie, co tutaj będzie ważne. Jakby liczymy granicę, uwaga, w minus nieskończoność tym razem. Oczywiście metoda będzie taka sama, wyciągamy najwyższe potęgi. Wyciągamy tak naprawdę najwyższą potęgę. Możemy w liczniku wyciągnąć najwyższą potęgę licznika, w mianowniku najwyższą potęgę mianownika, bądź wszędzie po prostu wyciągamy najwyższą potęgę z mianownika, czyli x kwadrat. I ja tutaj w taki sposób postąpię. Zobaczcie, mamy granicę w minus nieskończoność i będziemy mieli tak x kwadrat, no i tutaj zostanie mi tak 2x odjąć 5 przez x plus 8 przez x kwadrat, a w mianowniku będziemy mieli x kwadrat, no i tu zostanie mi 1 odjąć 6 przez x plus 2 przez x kwadrat. X kwadrat nam się oczywiście skróci. Tutaj mamy cztery wyrażenia, których granica wynosi wszystkich ich 0. Ale uwaga, tu zostało wyrażenie 2x, prawda? I zobaczcie, 2x, jeżeli x dąży, uwaga, do minus nieskończoności, to 2x będzie dążyło do nieskończoności, ale uwaga, minus nieskończoności. Czyli w tym przypadku będę miał tak naprawdę jako granicę minus nieskończoności. I w przypadku plus nieskończoności tu nie trzeba było patrzeć na potęgi, co się dzieje ze znakiem. No jak liczymy granicę w plus nieskończoności, no to tam zawsze wynikiem będzie plus nieskończoności. Jeżeli liczymy granicę w minus nieskończoności, to na jedną rzecz trzeba bardzo zwrócić uwagę. Co będzie ze znakiem? Bo minus nieskończoność do potęgi drugiej da nam już plus nieskończoność, ale do trzeciej da nam znowu minus nieskończoność. Więc przy minus nieskończoności, przy granicach w minus nieskończoności pamiętamy bardzo, że trzeba popatrzeć na znak. Weźmy jeszcze jeden przykład. Też granice w minus nieskończoności, no bo one są troszeczkę inne niż granice ciągów, z takiego wyrażenia. 2 minus 4x minus 1 minus x przez pierwiastek z takiego dziwnego wyrażenia minus x. Dlaczego tu wszędzie jest minus x? Zobaczcie, jak x dąży do minus nieskończoności, no to żeby ta funkcja była w ogóle określona, to stąd pod tym pierwiastkiem zawsze przy x mamy minus. No bo skoro x jest bardzo mały, no to minus x jest bardzo duży, czyli w okolicach dla bardzo małych x-ów tak naprawdę ta funkcja będzie określona. Po prostu jeżeli x jest ujemny, no to minus x jest dodatni, czyli na przykład ten pierwiastek w mianowniku jest określony. Co będziemy robili? No w takiej sytuacji po prostu wyciągamy znowu najwyższą potęgę. Wyciągamy najwyższą potęgę spod pierwiastka. Spod pierwiastka możemy wyciągnąć co? No nie możemy tak naprawdę x wyciągnąć, ale możemy wyciągnąć pierwiastek z x. Tak naprawdę możemy wyciągnąć pierwiastek z minus x. Zobaczcie, co się podzieje. Będziemy mieli granicę przy x dążącym do minus nieskończoności. Z mianownikiem jest sprawa prosta, bo tutaj mamy po prostu pierwiastek z minus x, a zobaczcie, jak tutaj wyciągniemy pierwiastek z minus x, no to z tego pierwszego wyrażenia zostanie mi tak 2 przez minus x. Jak tu wyciągnę minus x, to będzie plus 4. Zgadza się, odjąć. No i tu znowu będę miał pierwiastek z minus x. No i zostanie mi pierwiastek, jak pod tego pierwiastka wyciągnę minus x, zostanie mi minus 1 przez x albo 1 przez minus x, uwaga, plus 1. Jak bym to powymnażał, to nam wszystko powychodzi. I teraz zobaczcie, ten pierwiastek z minus x nam się wszędzie poskraca, czyli zostanie mi tak naprawdę do policzenia granica przy x dążącym do minus nieskończoności z pierwiastek minus 2 przez x plus 4 Odjąć pierwiastek, tu mamy minusa, minus 1 przez x plus 1, no i to jest oczywiście wszystko podzielone przez 1, mógłbym tego nie napisać. I zobaczcie, jeżeli x dąży do minus nieskończoności, no to wtedy te wyrażenia, które mamy tutaj, jeżeli x dąży do nieskończoności, niezależnie czy plusowej, czy minusowej, one są zbieżne do zera. Więc w wyniku dostaniemy tak naprawdę pierwiastek z 4 odjąć pierwiastek z 1. Tu jest bardzo ważne, że tu jest plus 1, prawda? Tu mamy plusa. No i to jest wszystko przez 1, czyli mam tak naprawdę 2 odjąć 1, czyli po prostu w wyniku 2. Zobaczcie, znowu taka granica, tak naprawdę używając tej samej metody co tutaj, ale uwaga, tak naprawdę możemy tu stosować twierdzenie o trzech ciągach, czyli tak naprawdę twierdzenie o trzech funkcjach. Możemy tutaj liczyć granice używając tych metod związanych z liczbą e. Te wszystkie metody, które znamy z liczenia granic, czy z obliczania granic ciągów, czy to ciągów zbieżnych, czy to ciągów rozbieżnych do plus bądź minus nieskończoności. Tutaj tak naprawdę tych wszystkich metod możemy używać i tak naprawdę no nic nowego tutaj nie dostaniemy. Tylko uwaga, jeżeli x dąży do minus nieskończoności, patrzcie bardzo na znak. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!